Byliśmy tu jesienią, zrobiła się zima. A dzisiaj jest 19 grudnia, zima całkiem ładna. Jesteśmy na takim zalodzonym parkingu. Sami, nikogo nie ma. No i sobie będziemy szli tam do góry na Gorc, bo jesienią nam się nie udało, o tyle, że nie było widoków z wieży widokowej, a dzisiaj mamy nadzieję, że Taterki zobaczymy. Byliśmy tutaj równo 2 miesiące temu, dokładnie. Nie planowaliśmy tego wcale. 19 października była tutaj zima. Sypał śnieg. Lasek pod Gorcem był bialutki. A teraz jest 19 grudnia i proszę. <laughs> Na Gorc coraz bliżej. Tam piękne widoki z takimi chmurami na dole. No, jak się tam kłębią. No to jest taka ściana chmur. Podejrzana. A tu wieża na szczycie Gorca. Jak widać, kiedyś tu była zima, ale kiedy? Ciężko wyczuć. No jeszcze kawalątko. Więc wyleźliśmy tu dzisiaj po tych 2 miesiącach dla panoramy. No i jest pięknie, aczkolwiek trochę przydymione, ale ładnie jest. Tamtędy szliśmy, ale przyszliśmy dlatego. Pięknie Tatry widać. Bajeczka.
Te chmureczki takie wcinające się tam po dole. My jesteśmy ponad chmurami. No bajkowo. Ale nie zmienia faktu, że jest cudownie. Lecę! Też widać, jak się chmury kotłują na dole. No tam ktoś siedzi w chmurach normalnie, regularnie. I Słowacja spowita w chmurach. Tam na wprost jest Lubań z wieżą widokową. Tam na wprost, w samym środku, to Wielka Radziejowa jest. Beskid Sądecki. Też tam kiedyś trzeba będzie pójść. A tam z tyłu, proszę Państwa, Babia Góra, a za Babią Górą jeszcze bardziej blade Pilsko. A Babia oczywiście w czapce. No tutaj też widać cały szlak. Jak szliśmy z przełęczy tej Przysłup, w sumie, w której dzisiaj też parkowaliśmy. Przez Kudłoń, jest Kudłoń na wprost, tam z tyłu Babia z Pilskiem. No i tam jest czoło Turbacza, nie? Z tyłu Turbacza, w sumie szczytu to chyba nie widać. O, tam na wprost jest wieża widokowa. No i tam byliśmy zeszłej zimy. To jest Mogielica. No i zeszłej zimy jeszcze byliśmy tutaj, taki obły szczyt. To jest Ćwilin.
O, tam jest jeszcze jeden taki szczyt, taki z takim płaskim grzbietem, z takim cycem i na górze z wieżą. I to jest Luboń Wielki. No i będziemy tą samą drogą sobie tam w dół schodzić. Jak nam się tu znudzi. Tutaj to niestety oślepia strasznie słońce, bo to jest oczywiście na południe. Niewiele widzę. Ale teraz tutaj w samym środku taki podwójny wierzchołek. Taki trochę do Świnicy podobny. To powinna być Łomnica. Tutaj jest tak opada. Też taka piramida, to jest wysoka. A tu jest najwyższy szczyt Tatr, Gerlach. Może rysy się jeszcze udają zlokalizować. O, tutaj są w centrum. Z prawej strony te takie mniejsze już ostatnie. I to są rysy, czyli najwyższy szczyt Tatr Polskich. I jak on mizernie wygląda wobec tych wielkich szczytów słowackich tutaj. Normalnie pokrak. Ładnie. No, tu jest taki daszek, który w październiku był cały zalodzony. O, tam. W środku kadru pierwsze z prawej strony rysy widziane ze szlaku na Gorc. Muszę się przebrać, bo to rzeczy są do derka wyciągnąć. A na wieży już będę suchy.
Ostatnio się przebierałem na wieży, ale tam bardziej piździ. Już byłem przekonany, że seria w góry z Golasem <laughs> skończyła się z powodu złych warunków atmosferycznych, ale kurczę, no. Tak mi jest przyjemnie. Dopiero jak ściągnąłem koszulkę, to poczułem, że tu jest przyjemnie. A tak to się męczyłem cały dzień.